Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie zapis z naszej arki. Jak widzicie, już tutaj zaczynam rozstawiać markery, czyli z jednej strony łucznicy, z drugiej strony piechota. Kawaleria będzie w naszym obelisku i tutaj zawsze zaczynamy w ten sposób, że zaczynamy dwa rally. Pierwsze to jest kawaleria, która idzie na nasz obelisk i w środku tego rally będzie też nasz garnizon, tak żebyśmy jak najszybciej przechwycili ten nasz obelisk i mieli tam już ustawiony garnizon, tak żebyśmy mogli sobie spokojnie tego naszego obelisku bronić, bo na początku gry jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne i tego obelisku na początku nie można przegrać. Drugie rally będzie zaczęte na obelisk wroga, ale tam nie będziemy szli, ponieważ takie rally naprawdę bardzo rzadko się udaje, więc my po prostu złamiemy to rally i będziemy atakować ołtarz nieprzyjaciela i tam ustawimy sobie taki, powiedzmy, prowizoryczny garnizon, ale zazwyczaj to wystarczy. Także widzicie, ja tutaj akurat jestem odpowiedzialny za początek rally. Oczywiście widzicie całą rozgrywkę na przyspieszeniu, bo gdybym zrobił zwykłą, że tak powiem, prędkość, to byłoby to niesamowicie nudne. Oczywiście kiedy się gra, to czas płynie szybko, natomiast kiedy się ogląda, to wydaje mi się, że on płynie powoli. Jak widzicie, rozstawiam tutaj też trzy pozostałe moje marsze. Jeden jako taki support do obrony obelisku. Tutaj widzicie, używam umiejętności, żeby nasze rally szły szybciej, ale też żebyśmy te obeliski szybciej zdobyli i szybciej mogli się teleportować. Oprócz tego, tak jak mówiłem, te trzy moje pozostałe marsze, jeden do obelisku, dwa akurat mój to garnizon, tak, więc wysyłam tam jeden marsz do garnizonu i wysyłam też jeden marsz na ołtarz, tak, żeby tam dołączyć do garnizonu. Także tutaj widzicie, przejmujemy obelisk, no i już będziemy, o, właśnie w środku był garnizon i zobaczcie, my już mamy garnizon ustawiony, nawet jakby ktoś nas teraz zaatakował, to nie ma problemu, a my będziemy się, zaraz zobaczycie, bawić, bronić bardzo dobrze, bo tutaj zaraz dojdą nasze marsze, żeby absolutnie nikt obelisku nie wziął. I tutaj widzicie złamane rally, nie idziemy na obelisk, tylko idziemy prosto na ołtarz. Jeden marsz tam się trochę zagubił, ale pozostałe idą na ten ołtarz. No i teraz widzimy, idzie rally na nasz obelisk. I teraz tak, zasada jest taka, że jeżeli garnizon jest w stanie sobie sam poradzić, to po prostu nie atakujemy go, nie atakujemy tego rally. Niech ono sobie tam, że tak powiem, bije w ten obelisk ile tylko czasu chce, bo to tylko strata czasu dla przeciwnika. My się tym nie musimy martwić, nie musimy od razu zabijać. Także możemy sobie spokojnie poczekać, aż ten Attila zginie. Ja powiedziałem wszystkim, żeby nie swarmowali. No i tu widzicie, przejmujemy jednostki, bo one się w pewnym momencie otwierają. Tutaj Amanitore niestety jest trochę powolna, ale też dołączy do tego garnizonu i teleportuję swoje miasto. I pierwsze co zrobię, to zobaczycie, o, cofam mój marsz do rally, cofam też ten z obelisku, bo już wygraliśmy obronę obeliska, no i zaczynam rally na ostatnią strukturę, więc dwie nasze już mamy z ustawionym garnizonem, trzecią mamy od wroga przejętą naszą kawalerią, a czwartą właśnie teraz robimy rally. Oczywiście kiedy wróg traci te swoje budynki na samym początku bardzo szybko, to od razu jest im o wiele, wiele ciężej, że tak powiem, wrócić do gry, tak? Także ten początek jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Nam się często udaje od razu zabrać cztery, że tak powiem, budynki nieprzyjaciela i wtedy gra jest o wiele, wiele prostsza. Tutaj widzicie, my już tak naprawdę moglibyśmy ten budynek zeswarmować, natomiast ja ustawiam markery, żeby nikt tego nie robił, że po prostu niech poczekają na rally, a później tymi świeżymi marszami, zamiast właśnie swarmować ten budynek, to my sobie świeżymi marszami pójdziemy po prostu do środka. Nie ma sensu, żeby robić inaczej. Tutaj jeszcze taki naprawdę śmieszny błąd, bo oni wycofali jednostki ze swojego garnizonu, tak? No zupełnie bez sensu. Tutaj widzimy, my mamy garnizon, jeden i drugi. Oni mimo że dosyć szybko zaczęli rally, to on nic nie da, ponieważ my jesteśmy tutaj ustawieni w tym garnizonie i nic złego się nie stanie. Tutaj odzyskują swój budynek, ale po naszej stronie nie są w stanie absolutnie nic zrobić. Znowu odwołali rally, co jest bez sensu, bo wiecie, szybciej wracają jednostki, które umierają, natomiast jeżeli robicie cancel, to wtedy te jednostki muszą naprawdę sporo wracać do miasta i to się po prostu nie opłaca, zwłaszcza jeżeli jest to piechota. No ale to już ich błąd. Nasi przeciwnicy generalnie nie byli, że tak powiem, zbyt dobrą drużyną. Widzimy, że tutaj po zabraniu im ich struktur środek jest dla nas bardzo łatwy. Ta moja strona północna radzi sobie lepiej, ta południowa ma tak budynki pół na pół. No ale arka jest nasza i to najważniejsze. Nie wiem, co takiego się tam stało, może ta południowa ich część po prostu grała lepiej. Tu jeszcze widzimy, że zobaczcie, nie są w stanie nawet odzyskać swojej struktury, tak, tej, którą ja zabrałem, mimo że tam mają rally, mogliby zrobić swarm i znowu odwołali rally tym razem, co jest no zupełnie bez sensu. A tu widzicie, jeszcze uciekają przed nami w środku, wracają do miasta pełnymi marszami zamiast walczyć. Także mnóstwo takich błędów, których w arce nie powinno się robić, bo w arce jeśli już walczymy, to walczymy do końca, tak? Nawet jeżeli to rally nasze przegrywa, to nie opłaca się go, że tak powiem, kończyć. Bardziej się opłaca po prostu tym rally zginąć i później w inny sposób wrócić do walki. Widzimy, że ten ołtarz, który odzyskali, już tracą z powrotem. No i tak szczerze powiedziawszy, to już tutaj później nie było zbyt wielkiej gry. Arkę dostarczyliśmy oczywiście bez problemu, kontrolowaliśmy cały przebieg. Oni budynki mieli tylko okazjonalnie na chwilę, jeżeli je odzyskiwali, to naprawdę dosyć szybko je tracili. Tutaj będziemy mieli jeszcze ciekawą historię, że zobaczcie, nie ma garnizonu. Ja zapomniałem, to znaczy pojechałem na refresh, że tak powiem, użyję tutaj umiejętności, żeby się szybciej poruszać. No i będę chciał dołączyć do tego garnizonu, zanim on zostanie zniszczony. Widzicie, że moja Amanitore już tu się powoli posuwa i ona nie tylko wzmocni ten garnizon swoimi jednostkami, ale też ustawię ją jako garnizon i dzięki temu możemy przetrwać. Całe szczęście, że mieliśmy tam inny marsz. Oczywiście, że tak powiem, w lepszych drużynach będą dwa garnizony w jednej strukturze, tak żeby można było właśnie swobodnie się wymieniać, natomiast tutaj tego nie robimy. A to już widzimy w zasadzie końcówkę gry, czyli będziemy tutaj niszczyć miasta. Jak widzimy, mamy tutaj rally na ich obelisk. Pakal oczywiście świetnie sobie radzi. Tutaj jest naprawdę ciężko przy takiej ilości graczy przejść, natomiast zobaczycie, że ten Pakal sobie poradzi świetnie. Pokażę Wam jeszcze później raport i ten raport będzie naprawdę dobry. No i tutaj widzicie, że naprawdę Pakal rozbija ten garnizon. I dodatkowo użyłem tutaj oczywiście umiejętności. Te umiejętności są naprawdę cenne właśnie przy takiej rodzaju akcji tear down się przydaje, żeby właśnie zniszczyć tą strukturę, bo będzie nam o wiele łatwiej. Wydaje mi się, że bez tej umiejętności to by się nie udało.
Zobaczycie też tutaj śmieszną i głupią rzecz, którą oni zrobią. Mianowicie po naszym udanym rally oni nie będą, że tak powiem, swarmować tego obelisku, co jest generalnie dużym błędem, bo powinni starać się od razu go odzyskać, zanim my się jeszcze teleportujemy. W momencie, kiedy już teleportujemy choćby jedno miasto, to naprawdę jest im o wiele, wiele ciężej utrzymać ten obelisk. Tak, także oni tutaj zaczęli rally, natomiast rally zazwyczaj też potrzebuje czasu, a oni tego czasu tutaj nie mieli. I zobaczcie, my tutaj za jakąś minutę będziemy przejmować tą strukturę. O, tu widzimy raport z tego rally Pakala, tak, także ten raport tutaj naprawdę jest bardzo fajny. Widzimy, jak wiele jednostek ci, którzy swarmowali tego Pakala, no to odczuli naprawdę bardzo mocno, szczególnie jeżeli ktoś miał słabsze marsze, to Pakal jest właśnie tym rally, które zrobi niesamowite numery. No i zobaczcie, teraz mamy chwilę, w której nic się nie dzieje, tak? Zobaczcie, obelisk stoi, jest nasz, nikt go nie atakuje, tyle miast i nikt się nie zdecydował w ogóle nawet na atak. Także zobaczcie, za chwilę tutaj otworzy się opcja, ja się teleportowałem i w tym momencie jest im już bardzo ciężko. Kiedy teleportuje się następne miasto, to dla nich to już jest praktycznie niemożliwe, żeby to miejsce utrzymać, ponieważ my możemy zrobić, że tak powiem, refresh jednostek w obelisku i możemy też oczywiście swarmować to rally. Kiedy to zaczniemy, no to oni nie mają szans odbicia tego obelisku, a jak nie odbiją obelisku, no to my po prostu zaczynamy tutaj jatkę na ich miasta. Zobaczcie, oni tutaj jeszcze zaczęli w ogóle rally na moje miasto. Ja nie mam Amanitore, więc u mnie broni Zenobia, która nie jest wymaksowana, ale widzicie, że ona sobie tutaj poradzi. Natomiast co ciekawe, jak Amanitore wróci do mojego miasta, co zobaczycie za chwilę, to właśnie ta Amanitore automatycznie przejmie garnizon w moim mieście i odeprze resztę tego ataku. Oni mają drugą próbę na obelisk, natomiast ta próba jest jeszcze gorsza od pierwszej. Tak jak mówię, my już tu mamy dosyć dużą ilość miast i oni nie są w stanie absolutnie nam zagrozić. No i cóż, od najmniejszych miast oczywiście zaczynamy niszczenie. Tak, tutaj ja robię na jedno miasto rally, a pozostałe te, które są mniejsze, po prostu atakuję moimi marszami, tak żeby je wyzerować, żeby zrobić trochę więcej miejsca do kolejnych osób.
które będą mogły się właśnie teleportować i nam tutaj pomagać. No i tak w zasadzie to, co tutaj <laughs> zostanie, to niszczenie tych miast po kolei. Niektóre mają śmieszne garnizony, chociaż muszę powiedzieć, że niektórzy tutaj naprawdę dosyć nieźle sobie radzili. Mieli taki garnizon, wiecie, choćby ten Karol Młot i YSG, to oczywiście jest dobry garnizon, jeżeli mamy sporo jednostek i po prostu ktoś swarmuje nasze miasto w takim krótkim czasie, to nie jest tak łatwo kogoś zniszczyć i wyzerować na przykład trzema czy czterema marszami, tak jak ja to teraz robię. Natomiast wiecie, w momencie, kiedy wynik jest już jasny, to naprawdę nie ma się co stresować. Ja nawet, zobaczcie, tutaj moja Bodika, tam chyba było 800 tysięcy naszych jednostek na 3 miliony jednostki wroga, ale co tam, jak bawić się, to bawić, tak? Tutaj już, tak jak powiedziałem, nic nie ma znaczenia, te miasta powoli, powoli zaczynają się teleportować już do domowej strefy. Niektórzy się utrzymali do końca. Co ciekawe, chyba jest kwestia tego, jeżeli miasto się pali wystarczająco długo, to jest teleportowane, natomiast jeżeli zrobimy sobie ugaszanie ognia, to będziemy mogli utrzymać się w tym miejscu dłużej. Także to jest dobry, że tak powiem, dobra podpowiedź na sytuację, kiedy wiecie, kiedy chcecie utrzymać swoje miejsce, bo wiecie, że na przykład wróg nie zrobi już kolejnego ataku na wasze miasto, także pamiętajcie o tym, że żeby się utrzymać, jeśli nie macie obelisku, to po prostu w momencie, kiedy przegrywacie, musicie ugasić ogień, to kosztuje jakieś chyba tam 50 diamentów i wtedy możecie to miejsce swoje zachować. Tutaj zobaczycie właśnie tego kolegę, którego ja cały czas swarmuję. On został wyzerowany po kilka razy, natomiast za każdym razem, widzicie, ugasił ogień i znowu musimy go atakować i znowu jego miasto się nie teleportuje i tak trochę w koło Macieju. Normalnie teleportowałby się już dawno, gdyby tego nie robił, natomiast tutaj widzimy, że cały czas to jego miasto się utrzymuje. W międzyczasie wiele różnych rzeczy tutaj się dzieje. Dajcie znać, czy ta prędkość Wam się podobała, czy nie za szybko, a może za wolno, czy podoba Wam się taki, że tak powiem, zapis z tej arki, czy to było dla Was ciekawe. Jestem bardzo ciekawy opinii, szczególnie, że tutaj dosyć ciężko się nagrywa, wiecie, już po fakcie, że tak powiem, głos. Jeszcze tylko zostają statystyki do obejrzenia. Tutaj Blad jako pierwszy, gratulujemy, ale to nie ma znaczenia. No i nasze statystyki z gry, także myślę zasłużone zwycięstwo dla nas. Dzięki bardzo za oglądanie. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!